Znasz to uczucie? Mówisz sobie: od jutra dieta, a potem mija dzień, dwa i nagle trzymasz w ręce paczkę chipsów, zastanawiając się, jak to się znowu stało. Dobra wiadomość? To nie jest brak silnej woli. To kwestia strategii. Dieta to nie tylko jedzenie, to emocje, nawyki i potrzeba kontroli. Najczęstsze przeszkody? Głodówki, zbyt restrykcyjne plany, jedzenie z emocji. Stres, nuda, smutek. Wszystko albo nic. Zjadłem ciastko, porażka. To nie ty zawiodłeś, to system, który ignoruje psychikę. Trzy rzeczy, które naprawdę pomagają. Planuj z wyprzedzeniem. Głód plus brak decyzji. To jest najgorsze połączenie. Miej gotowe, zdrowe opcje. Zmieniaj myślenie, nie tylko talerz da. Zamiast nie mogę jeść słodyczy, powiedz: wybieram coś, co mi służy. Twój mózg reaguje inaczej. Odpuść perfekcję. Zjadłeś coś zakazanego? Trudno. Następny posiłek to nie kara, tylko kontynuacja troski o siebie. Gdy kusi cię, żeby rzucić dietę w cholerę, zatrzymaj się na trzecie pytania. Czy jestem głodny fizycznie, czy emocjonalnie? Czy to mi naprawdę pomoże się poczuć lepiej? Co mogę zrobić zamiast choćby przez 5 minut? Czasem nie trzeba siły, trzeba świadomości. Trzymanie się diety to nie wojna z jedzeniem. To relacja z samym sobą. Im mniej zakazów, tym więcej spokoju. A ze spokojem naprawdę da się osiągnąć wszystko.